SuperMafiaUrsus przedstawia.
Tu musisz, tu jest perspektywa.
Tak?
Tak.
Kurczę. Zobaczcie, co u nas się będzie działo. Widzicie to? O, kabinka została wyniesiona z garażu. Tam są drzwi. Trzeba teraz ładnie powycierać. Bodzio będziesz czyścił, nie? Zobacz.
Hello, ja?
A co? Andrzej przyjedzie czyścić?
Nie wiem.
Może tak. Zobacz, tu już masz płyn.
Ja?
Przyniosłam ci. No. Widzę, że już czas na wyjazd, tak? Nadszedł czas. Zobaczcie.
No jak się na dworzu będzie prezentować.
Ja wiem, ale chciałam teraz tutaj jeszcze. Ostatni dzień w garażu. Co? Nie, no jeszcze na instalację, ale tak jak to się mówi, nie?
Nie no, kabina, jeszcze instalacja.
Jak to się mówi, że wyjedzie, wyjedzie.
No już był wyjechany parę razy, był gotowy.
Wiem, że był wyjechany, ale teraz następny wyjazd. O, źle powiedziałam. Następny wyjazd
A czy ostatni, to nie wiadomo.
sześćdziesiątki. No.
<laughs>
Tak. Teraz idź, Bodzio, czyścić. Weź. Płyn i idź. Widzicie, jak się słucha? Zobaczcie, co u nas się pojawiło. Case. Będziemy zakładać kabinkę. Jedzie do domu.
Do stodoły! <laughs>
Co, Bodzio, krzyczysz?
Do stodoły!
Za sterami Andrzej.
Tak chyba, nie? Tak może być, nie? Dość, bo masz jeszcze teleskop, nie? Żeby nie było za krótko, to pod wysięgnik trochę odjedź. Ile, ile on się wysuwa?
No, jedna łapa, druga łapa. Jest. Muszę się odsunąć, bo łyżką oberwę. Andrzej, nie gnieć kabiny.
Dobra.
Daj spokój. Nie opadnie?
Nie, za, nie zahaczyło.
No nie, to nie powinno zahaczyć.
Nie powinno spaść.
Nie, ale bezpiecznik się nie zahaczył.
A ma ten skręcacz bokiem też.
No ma.
Ma, ma, ma. Ja tak jak mówi, tak jak to mówili.
No mówię, ten, ten.
A my mamy jakieś teraz pasy czy coś? Czym my to będziemy tutaj ten?
Coś tam wymyślimy.
Łańcuchy od byków.
Weź. Tą szybę chyba tylnią musisz zamknąć, czy nie?
Się zamknie.
Ja tu mam chyba dwa takie.
I dwa nóżki.
Jeden jenówka, a jeden jest
Są jakieś pasy.
delikatnie używany. Aha.
Jakby ta łycha spadła, to koniec.
Pozamiatane. Koniec imprezy.
Będziesz robił przez ten, nie? Żeby żadnego metalu nie stosować, nie?
Ja. Tak, nie?
No.
Szlinka. A.
A z drugiej strony to Marek ma ten uprawnienia do węzłów.
Ale czy dwa... Dwa...
Patent żeglarski ma to.
Dwa metry i z tamtej strony i na dwa, nie?
Na dwa tylko?
Po skosie, czy nie?
No kiedyś tak było w, w starszych modelach, no.
Nie? Zobaczmy, jakby je, jak podniesiemy, jak, jak środek ciężkości będzie wypadał, nie?
No. Bo ja drzwi wyjąłem, wiesz, bo tu Michał sam szedł, nie?
No.
Żeby lżej już było, nie? Bo nie było innej opcji, a tam trzeba było za błotniki, nie? To jest przymarz?
Jakiś ten... Ja.
Jakiś nóż. Bodzio.
Nóż chcesz, czy co?
To rozgryźć.
No. Nie wiem, czy on weźmie, nóż on jest do wszystkiego, wie?
No.
Cześć, Mareczek.
No witam wszystkich bardzo serdecznie. Ech, w końcu. <laughs>
Nadszedł ten dzień.
Wielkopomna chwila.
Nadejszła!
Odejszła.
Nadejszła! Wielkopomna chwila.
O, coś takiego, nie?
Mhm. Wtedy byś się musiał...
O!
On jest taki sam długi?
Ja. Są dwumetrowe.
Wiesz, wtedy byś musiał to na wysięgniku to pół na tym teleskopie wysunąć, żeby była tolerancja regulacji, nie?
Mhm, mhm.
Żeby na poduchy ustawić. Ale teraz by trzeba było traktorem wyjechać.
Nie, najpierw...
Podniesiemy i zobaczymy, czy się nie będzie kolebotać.
No.
No.
Aha, no to zobacz.
Nie?
Tak, tak.
Czy czasami nie będziemy musieli zwykłym pasem jeszcze dać się
Mhm.
Mm.
na drugą stronę, nie?
No. A, a ostrożno, nie? I trzymaj tu tak jakoś.
Ej, bo tu jest jeszcze nie naprężony.
O! Nie naprężony.
Tamten jest dłuższy chyba.
Dłuższy jest!
Tamten jest dłuższy.
Stop!
Chciałem kupić cztery jednakowe, ale nie mieli w mecie ten. Nigdzie nie mają tych zawiesi pasowych. Chciałem kupić cztery dwumetrowe, nie?
Mhm.
No to bym musiał teraz już przystąpić, nie?
Teraz już na hak.
Kijaszkiem. Kijaszkiem jakimś. No, no.
Mm, Marek sięgnie. Zaraz Marek sięgnie. To złożę sobie. Teraz, żeby się to... Da radę?
O.
Da. To jeszcze raz teraz na klocki. Jeszcze raz na klocki, Boguś.
Czemu? Niech to wisi. Słucham.
Tak ma wisieć?
Z synem pogadałem.
No. I pompka ciepła, nie? Jak włączamy. Nie nie?
Tak blisko nie, dalej, to tyle co ogarniesz wisięgnikiem, wiesz?
No dalej, no.
Jo.
No, tak będzie najbezpieczniej.
Chyba ja.
Nie, no to, to jest twoja maszyna, musisz wiedzieć, ile operujesz siłownikiem.
To lepiej dalej uzgodnić. Dobra.
No.
No co?
O, nawet zgasić idzie.
A nie zaklekotał tak przy, przy, przy tym przy gaszeniu na lewo, na prawo.
A nie. Może będzie dobrze.
Kabinka w powietrzu.
Ja on przyznał łychę?
Na razie nie. No nie za bardzo już kabinę.
A skrócić nie może.
Dobra.
Jedzie. Pomału. Skręci cokolwiek. Siedzenia nie wolno. Przejdzie?
Nie, to nie widzę.
Przechodzi dobrze, przechodzi.
Do góry. Do góry.
Ja to teraz do przodu.
Jeszcze do przodu. Jakie chwyty tam? Widzisz tę siłę?
No, no.
Na dół?
Jeszcze ciut. Jeszcze. dziesięć centymetrów na razie. No teraz by pomału opuszczał. Pomału.
Pomału.
A, to powolutku, tak?
Pomału, pomału.
Tak, tak.
Oj, trochę tutaj teraz. Boguś do siebie.
Jak tam wchodzi mama?
Dobrze.
Dobrze idzie?
dwadzieścia centymetrów jeszcze.
Na dół?
Poczekaj, ja zobaczę tył.
Dobra.
Tu jest, tu jest, ja myślę, że dobrze. Tam trzymałam, żeby ten, nie?
Spuść pięć centymetrów. Dość?
No, bo tam przychodzą, nie? Teraz. Pokaż to, jak to wygląda. Z jednej i z drugiej strony, nie?
No tak, byle jak, o.
To przychodzi, no.
Dwa centymetry do góry.
Dwa centymetry do góry.
Dość?
Tam dobrze włóż najpierw.
Nie, muszę iść po śrubę od razu.
No. Bodzio po śrubę leci.
Na razie poszło dobrze, nie?
Tak.
Zobaczymy.
Oryginał na razie.
Ale Marek pewnie dałby sam radę z tą kabiną.
Ja, ja tak myślę też.
Tylko czy kabina by to wytrzymała?
Tak.
Właśnie.
Do, do, w którą stronę? O.
Popuść, popuść troszkę.
Na dół?
Tak.
Troszkę.
Troszkę.
Czekaj. Muszę jeszcze podkładki inne przynieść.
Inne pokład, podkładki. O. Teraz mniejsze pewno, co?
Bo nie będziemy dawać nakrętków do góry, po co ma, te, ma to być widać, nie?
Mhm.
Tak wstępnie się przykręci. To to...
Gumy nie masz, no. Na razie jedno będzie zahaczone. O. Musisz, Andrzej, teraz tak delikutaśnie.
Cześć Andrzej!
O!
Cześć gospodarz!
Siema! To jest zakładanie kabiny, nie? A nie tam na wysokim poziomie.
Jo!
Wszystko dobrze idzie, o?
Oczywiście,
No.
Dobrze.
kolorowo.
A co ty tam robisz na tym polu?
Grabiam. Siano kiszonkę dzisiaj robimy.
A!
Będziemy koparką robić sianą kiszonkę?
Jo?
<laughs>
A nabierzesz jakoś? <laughs>
To jest B.
No to pryzma by była,
No jak tam Bodzio idzie?
nawet nie.
Idzie? No to dobrze.
Zmieści się w koło?
Traktor będzie do czyszczenia. Zanim będzie oddany, Bodzio musisz wyczyścić, nie?
No to jest ale
Już jest okurzony.
ciasno wygląda, ale
Coś może tutaj... Może Michał ci coś tutaj pociągnie, co? Zawołać?
Nie.
To musi iść do tyłu i do sąsiada, tata mówi.
Kabina?
Najpierw do tyłu i teraz i w tamtą stronę.
Już poszło do tyłu, nie?
I na prawo. Pomału.
Czekaj, co tam jest? Do sąsiada? Weszło?
Popuść trochę na dół.
Było?
Ty tam siedzisz w tej koparce.
<laughs>
<laughs>
Bodziowa, daj reprymendę Andrzejowi.
Jo. Co to jest za wychodzenie z koparki?
Łazi, nie?
Łazi i...
Co to za operator? Sprzęt uruchomiony, a on z koparki wychodzi, nie?
No.
Dobra.
<laughs> Dobra. Widzisz, musiałem przybyć z...
Nie, taki operator, że jak wsiądzie, to już nie wyjdzie. Trzeba przejść do ludzi, pomóc, to się idzie, a nie siedzi za fajerą.
No, dobrze mówi, nie? I co myślisz, wyższe koła zmieszczą się tutaj?
No fajnie wygląda, nie? One są wysokie, nie?
Koła się zmieszczą,
Koła się zmieszczą.
Zmieszczą się, o?
Dobrze, że nie ma amortyzacji, bo tak na dziurach by, wiesz,
No.
kaczyło. Ale będzie dobrze.
Jak tam, Andrzejek, ci się podoba?
Luks?
To dobrze.
Najpiękniejsza we wsi.
A! <laughs>
Tak, chodź, o.
Teraz.
Mnie tylko ciekawi właśnie, czy tutaj w te koła wejdzie, bo to są wyższe koła, nie? A błotniki, wiesz, są standardowe.
Mhm.
Jak nie, to trzeba będzie coś tutaj przerobić jeszcze.
Nie no, chyba wejdzie, co?
No nie wiadomo. Się okaże, zobaczymy, nie? Jak tam chodził? Fajnie chodził?
No.
Kto jechał, Andrzej czy Bodzio?
Andrzej.
Andrzej jechał? O, osobiście.
No.
Niech opuszcza.
Trochę opuść.
Jeszcze, jeszcze.
Jeszcze, jeszcze.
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 Ona już siedzi.
Ona już siedzi, tak czy nie?
Nie.
Jeszcze nie siedzi?
Centymetr.
Może u Marka coś jest. Jeszcze nie siedzi.
Ale niech nie opuszcza, ja tu już załapię.
U ciebie coś jest nie tak.
Czy to wesoło.
Przecież i tak.
Już masz załapane tutaj?
Tak. Muszę podkładki.
No. To pięknie. Pozałapuję.
Albo to nawet jakiś żart.
Do czyszczenia będzie, bo to od samego stania jest okurzone.
Marek, musimy pchnąć trochę to.
Do przodu, jo?
Odeszło to. Się jeszcze pchnie.
Co?
Żeby załapać, a wtedy się będzie pchać.
A.
To podnieść trochę?
Podnieść trochę czy nie?
Nic nie robić.
Nic. Okej.
Opuść trochę.
Opuść.
O,
Jest opuszczony całkiem.
No.
Przypuszczam, że będzie tak na... Jak, jak pójdzie to...
Teraz musimy to pchnąć.
O!
O!
Teraz coś weszło.
Tak.
Na styk będzie,
Pas zdjąć?
Co?
idealnie.
Zdjąć pas?
Co?
Zdjąć. Będzie akurat, wiesz?
A to już więcej nie idzie?
Ja bym dał jeszcze podkładki, wiesz, żeby on tak czasem podczas drgań nie szorowały.
ja nie wiem, czy tam nie będzie trzeba spawać jeszcze jednej takiej tej.
Nie, ja bym dał jeszcze jakieś podkładki, żeby trochę wyżej.
To podkładków jeszcze robię, załadujemy.
Trochę trzeba ją parę centymetrów podnieść. Z dwa centymetry to jak ona będzie drgać czasem, nie?
Tak, pod każde...
No, no nie, to by za mało.
Żeby ona nie, nie tarła.
Co, jeszcze raz zakładamy?
Pewnie jo.
To jeszcze będzie, musisz to dokręcić, nie?
No, to trochę spłaszczy, nie?
Jak ją dokręcisz, to ona siądzie.
Ty załadujemy.
Chyba że Andrzej ci tutaj wytniemy i będziesz miał trochę mniejszy błotnik. <laughs> Nie, Andrzej, co ty powiesz, jakby tu ci wyciął takie oczko?
Nie, ale tutaj poszerzenia nasze tosnikowe będą pasować.
Weź trochę naciągnij teraz.
Ty masz poszerzenie?
Tak.
Andrzej, naciągnij trochę.
A jeszcze, jeszcze zobaczymy, czy się da pchnąć wszyscy.
Nie potrzebujemy, może więcej, nie wiem po co.
Słuchaj, wszyscy zobaczymy, czy jeszcze popchniemy.
Ja. No, no.
Dwóch tu i dwa, dwóch tam, idźcie do tyłu, a Marek z drugiej strony. Do przodu pociągną.
Chyba już nie.
To jest wszystko, co idzie. Trzeba podłożyć trochę. Trochę ją unieść.
Nie. Dźwigni. To jest za mało, co?
Zobaczymy, bo to już trochę jest, grubość palca, nie?
A może... A może jeszcze taki jeden bałwanek jakiś większy?
Nie, to za dużo będzie.
Albo jeden bałwanek inny, całkiem bycze jajo jakieś.
Inny bałwanek.
Nie?
To.
No. Od dołu i od góry.
Ile masz?
Cztery.
Weź, weź to, tam jest włóż.
Cztery? Pokaż.
Nie, to my ręcznie podniesiemy tyle.
To już.
Jo?
Jo, poczekaj Marek.
Poczekaj, Andrzej mówi ręcznie.
Pamiętajcie, jak będziecie mieli podobne kabiny i będziecie chcieli większe koła, będziecie musieli trochę unieść kabinę, nie?
Jo, próbujcie do góry.
Mhm.
Tak, się nie ma.
Te.
<laughs> I sam czapnął.
Ja bym też gdzieś spróbował, ale...
Jeszcze.
<laughs> Nie ma gdzie.
Daj, trzymajcie teraz.
No nie ma gdzie, Bodzio tutaj siedzi.
No nie ma gdzie. Co ty tam siedzisz, Bodzio? Tylko nie, nie mają gdzie stanąć.
Na dół.
Coś mi wleciało chyba do tłumacza.
Marek ma coś w gumaczu.
Płatka.
A Marek podczas obornika chyba
Co ma?
Co teraz jest jeszcze, wiesz,
teraz, jo? Oprząta.
Co ma?
bardziej nie?
Nie, no bo teraz też trzeba podnieść.
Marek coś ma w gumaczu. Co masz w gumaczu?
Teraz tyle samo tyłu i tyle samo tamta strona, nie?
Kurczę, podkładka.
O, myślałem, że pięć złotych, a to nic. Trzymaj.
Taki duży gumowiec, co?
A Marek obornik wywalają.
Bodzio pieniędzami sypa, ja nie.
Teraz tak samo tył.
Poczekaj, jeszcze. Jeszcze raz.
Marek wywala, tak.
Jeszcze raz? Nie, nie można dać, bo śruba nie stanie.
Ty, ale to teraz kostka nie się
Ale tam podłożyć należy. To wszystkie podłożyć i wtedy pcha.
Ja się boję,
No tak.
że te bałwanki się z czasem zgniotą i...
Ja miałem cztery. Co?
Ja mówię, że te bałwanki się czasami nie zgniotły kiedyś, nie?
Nie.
Ja się z czasem...
To trzeba mocno na hama ciągnąć.
Koparką dogniesz trochę. Zobaczymy, ile usiądzie bałwanek.
O, taka kabina zmieniła.
Nie?
Ale od ciapka to to nie jest, nie?
Teraz będzie to
Teraz będziemy podnosić.
Podnoszą chłopaki.
O, widzę, widzę, dobra. Czekajcie. Tu muszę u góry podkładkę wywalić, bo nie załapię
Bodzio tylko.
Czekaj.
śrubu. Ale no.
Już?
Czekaj, przelaz, popuści.
Przeszedł, dobra.
Gdzie mam?
Tam daj. Jeszcze jedna jest.
Zobaczcie.
Tam poleciał.
Nie, ale to poszerzenia są to idealne. Idealne poszerzenia do błotników.
No, fajne, nie?
Jak w John Deere.
Nie, to daj z boku.
Tak, czy, czy co?
Z boku daj. Na bliźniaka.
Ja.
Do boku.
<laughs>
Błotnika boku. Do góry? Znowu do góry.
I mamy.
Andrzej, będziesz mógł tą łyżką odjechać, nie?
Dokręcimy przód najpierw i zobaczymy, bo trzeba będzie chyba śrubę.
No najwięcej.
Trzymaj się.
Ale fajnie wygląda, fajnie.
Nie, to do przyczepy go dzisiaj bierze.
No.
No.
Do złożenia balonu.
No a jak?
Cofnij, cofnij trochę.
Podoba mi się.
Tylko nie na
Testy, testy napędu. Dzisiaj będą testy napędu, Andrzej mówi. Do przyczepy go bierze do balotu.
No. Aha.
Ja?
Nie wiem nic, pierwsze słyszę.
Ja bym... Do Marka. Dobra.
O!
Jadę.
Tak se mogę ściągnąć. Nie tak.
Tam operatora nakameruj mnie. Tam.
Nakameruj.
Andrzeja mnie tam nakameruj.
Kameruj mnie, jo?
Kameruję, kameruję.
<laughs> Sfilmuj go dobrze tam. O, teraz będzie jechał. Patrz, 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 patrz. Zobacz, zobacz, co się dzieje.
Zobacz.
A, poszedł.
Papa! Papa!
Teraz mnie kopaczkę opróżnia, ja ją dopiero co wymyłem.
To jest, nie?
Zobacz.
Już jak późno.
Patrz jaki dzikus.
Zobacz. Co on robi?
Jak on tak będzie tym Ursusem jeździł. <laughs>
Kurczę.
A ty jedziesz grabić, jo?
Bodzio.
Nie, a co?
Byś musiał z nim po śruby jechać.
Bodzio, nie szkoda ci tego Ursusa? Zobacz, jak on wariuje.
No pojedziemy po śruby.
Trzeba jechać po, po śruby.
Pojedziemy po śruby. A gdzie? Do Zblenu?
Koparko jechać?
Nie, z Michał ci pojedzie. No tam gdzie zwykle po śruby.
No dobra.
Ale by mogli być osiem osiem albo dziesiąty klasy. Nie? No, Marek.
Okaz zdrowia i urody.
Tak.
Tak?
Co sądzisz?
Tak.
No, jak Bodzio zrobi, to tak nikt nie zrobi, no co?
Jak, And jak Andrzej zażyczy, to nikt nie zażyczy.
Zro... No, ale to zrobi, no toś to to...
Ja.
Jeszcze nie wszystko umiemy, nie?
Mhm. I jeszcze wszystko nie jest zrobione.
No.
Tak więc żegnamy się z wami.
No, je... Na razie.
Pa, na razie.
Hello!
O.
Andrzej, Michał, Boguś, Marek i Asia.
Napiszcie, jak wam się podoba.
Tak.
I czekajcie na kolejne.
Poważnie napiszcie. No.
Trzymajcie się, pa.
Komentuj, subskrybuj, oceniaj.